AI czyta w Twoich myślach. Nowy model rozumie recenzje jak człowiek. Ile razy zdarzyło Wam się trafić na kiepski film, mimo że recenzje wydawały się obiecujące? Już wkrótce może się to zmienić. Naukowcy właśnie uruchomili eksperymentalną sztuczną inteligencję, która ma zrewolucjonizować sposób, w jaki maszyny rozumieją nasze opinie. Szykuje się prawdziwy przełom. Mowa o nowym projekcie, który wykorzystuje super doładowaną wersję głębokiego uczenia do analizy recenzji filmowych. To tak zwana analiza sentymentu, czyli uczenie AI, by w mgnieniu oka rozumiała, czy opinia jest pozytywna, negatywna, czy może neutralna. Ale tym razem wchodzimy na zupełnie nowy poziom. Dotychczasowe modele często gubiły się w sarkazmie czy złożonych zdaniach. Ten nowy, rozszerzony model został stworzony, by rozumieć niuanse ludzkiego języka. Potrafi wyłapać ukrytą ironię i mieszane uczucia, co sprawia, że jego oceny są niesamowicie trafne. Dla platform streamingowych i studiów filmowych to informacja na wagę złota. Pomyślcie o konsekwencjach. Ta technologia może wyjść daleko poza świat kina. Analiza opinii o produktach, badanie nastrojów w social media czy automatyzacja obsługi klienta – wszędzie tam, gdzie liczy się zrozumienie ludzkich emocji, ten model może zmienić zasady gry. Podsumowując, jesteśmy o krok od AI, która nie tylko czyta, ale i naprawdę rozumie nasze recenzje. Co sądzicie o takim cyfrowym krytyku filmowym? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli interesuje Cię świat sztucznej inteligencji, zasubskrybuj kanał ai news pl i kliknij dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych newsów.
Do zobaczenia.